Będzie czy coś, no.
Siemaneczko, siemaneczko, tu Jarro, witam was w nowej grze Wreckfest. A jest ze mną dzisiaj MafiaSolec i gramy sobie dzisiaj na prawdziwych, prawdziwych ludzi.
Siemanko. Dawaj ready.
Jestem.
Ty, ale dymy, właśnie, kurczę, nie mogliśmy wczoraj u mnie znaleźć stadionu, rozwalanki, a tu się udało. Nie, nie wiem, czy ciągniczkami nie będziemy grać czasami.
No, no jako... Czekaj, bo tutaj trochę nie osób nie ready i coś mi się... O nie, dobra, chyba powinno być ok.
Chwilę jedni wchodzą, drudzy wychodzą, no troszkę jest gorzej, bo w końcu tak...
Tak. Changing the car.
O, może teraz? Kurwa, zobacz ile ludzi. Co chwilę ktoś inny. No, no, ready. Dawać goście. Czekaj.
Love y, Movers, guys. Zmieniaj samochód. Love Movers. L- Love Mover.
No, lo.
Co to kurwa jest Love Mover? Aha, to jest ciągniczek. Bierzemy go. Pyk.
A.
Ready, kurwa. Normalnie, na pyrkę ciągniczki.
Tak, bo przecież ciągniczkami to trzeba.
Pa, wszyscy, tylko jeden. Trap pewnie nie będzie chciał. Kurw.
Jest!
Jest, jeszcze jeden. MafiaSolec, dawaj ready. Jest, ciągniczki normalnie na pyrkę.
O stary!
E! Co jest?
Co tu się będzie działo? No co?
Łe!
Boże.
Łe! Wyjaśniłem go tu. Łe. Albo on wyjaśnił mnie.
O kurwa, nie radzę ci tu spać, nie?
Ja ko- e, załatwiłem kogoś.
Ej, tylko nie spadnij, gościu.
Załatwiłem kogoś, gościu! Chciał mnie tu ktoś trafić, kurwa.
Ja trafiłem kogoś, kogoś, a nie wiem, czy to ty... Nie. O Jezu, wyjebali się tu. O Jaro, jadę cię do, dojebać.
Go... Nie, zapomnij o tym gościu.
Nie, grajmy we dwóch, grajmy we dwóch, jedź tam, stary, wbij się teraz na, na...
Tu trzeba wygrać, pa.
Kurwa, jak Jaro poszedł.
<laughs>
O Boże, o Boże.
Dobrze go wyjaśniłem.
Teraz następnego wyjaśniłem.
Pyk. Wyja... Łe!
O ja, sorry.
Wyja... Kto? Mafia, ty oszuście!
Ty, poczekaj, bo dwóch zostało.
Mafia to ko...
Nie wiedziałem, że to ty.
Ale tysiąc pięćset skoru mam. Łapka się chyba należy, panowie, za to yy, Bolek mnie oszuka.
Ale żeś zajebał. Ale żeś zajebał tam w niego, nie? Czekaj.
Normalnie.
O Jezu, nie można uderzyć się, tu teraz wszyscy gdzieś. O jebany, jak on wyku...
I to, aha, czekajcie, to ja mogę wam dać. A, respawn! Łe!
Możesz?
Ta! O.
O kurwa, ale mi wyjebał.
Łe! Ale mnie gościu tu machnął.
A no jo, bo tu można kilka ten, przez sześć minut jest i tu punkty trzeba.
Nie, gość...
O, jak mi zajebał.
Łe!
Ty, ale jaja tu są na tym. Na M P to można grać, powiem ci. No ja, bo tu nie chciało wczytać, bo tylko to jest dla, dla traktorków ten.
Łe!
Boże, kogoś wyjebałem.
<laughs> Wiesz, jak to zajebiście wyglądało?
Widziałeś to?
Stary, przecież to jest naj... Łe! To jest najlepszy odcinek opieba Ewa. Łe!
O Boże, kto w ciebie...
Żyje, żyje!
Kto, ktoś ciebie tak wykurwił, czy to ty?
Nie, to ktoś. El Paso! El Paso!
O Boże.
Dawaj tu go, kurwa. Na pyrkę, dobra.
Ej, pomóż mi. O kurwa, zajebali mnie we dwóch.
Nie mogę, bo ja, ja tu patrzę.
Jak mnie wykurwił ty.
<laughs> Dobrze ci chamie, ty. Jeden. Łe! Łe! Patrz, jak go wysadziłem! Pyk go na pyrkę. Jedziesz, gościu. O nie.
Ale tu się nakurwiają.
Ty, te ciągniczki. To jest normalnie Farming Simulator osiemnaście. Łe!
No Jezu, nie wypierdalaj się. Czekaj, czekaj, czekaj.
Łe! W dwójkę, ale w reczkę. Dobra, pięknie.
O, wjebałem.
Ktoś mnie tu pocisnął, ale łe. Joystick.
Przytrzymam takiego skurwysy, aj. Miałem gościa na tym.
Dobra, jadę. Na razie pięć minut, pięć minut. Normalnie. Ciekawe, czy będzie mapa inna.
No pewnie i tak, bo tu same deathmatche.
Wyjaśniłem tu kogoś. Pod barierką. Ktoś...
Ale wyjebałem komuś.
Mi, kurwa, komu?
Ale ci wyjebałem, ale ci...
Ham... Chamie! Ej, nie wiem, co się dzieje. Ej, biebnij we mnie, bo nie mogę się podnieść.
A to le... <laughs> Przecież ten... A co ty, zabiłem cię czy nie?
Nie, leżę, żyję. Reset the car, kurwa. Dobra, nie ma problemu, już jest reset. Łe! Jak mnie ktoś wykasował tu konkretnie.
Ale mnie się wpierdolił ktoś, o Boże. Sam się wyjebałem, ja pierdolę. Nie, nie warto jeździć tyłem. O kur...
Łe!
No deathmatche to są kurwa kozak, nie?
Deathmatch jest konkret.
No to już o to w tej grze chodzi prawie. O Jezu, nie trafiłem.
Ale ciągniczki, kurde, są bestie konkretne.
No JArro mi zajebałeś.
To nie ja tobie. Przecież ja tam nie byłem nawet.
No ty mi przed sekundą.
Jak ja tutaj normalnie klocek siana pchałem.
Jak to kurwa ze snopków jest? Z, z tej, z Sipmy.
Łe!
Może jadą we mnie. Ja pierdolę JArro.
Łe!
Jak mnie wykurwiło w kosmos.
Jedź!
Je!
Nie wierzę.
Nie wyrzuciło poza ten, poza boisko. Normalnie ludziska, łapeczka w górę, normalnie, a będzie więcej odcinków. Z dymu.
Jak dym, kurwa, to jest... O Boże! Tu ktoś coś zajebał się.
Łe! Zajebałem w ten, dzięki Bogu.
O Boże! Ja kolesia trzymałem, a tak mu jeden się wpierdolił.
Ile masz tych takedown?
Nie wiem, jestem kurwa przedostatni prawie, nie? To jest właśnie lipa, bo mnie tyle razy wykurwiło.
Co chciałeś, kurwa? Tu mnie gościu jakiś.
O Boże.
Łe! Jak tam ktoś poleciał? Mafia, ty się odwal ode mnie, kurwa.
No.
Łe! Szybko!
O Boże, tu jednego gonią cały czas, zobacz.
No.
O kurwa, co bokiem?
<laughs> Jak poleciał, łopie, konkretnie, ja prawie zawracałem, kurwa.
Widziałeś to? Zdejmij go, zdejmij go, ja trzymam go.
Ja nie mogę go zdjąć, bo przecież ja jadą do ciebie, uważaj, uciekaj!
Dawaj. Kurwa, oni są w teamie chyba. Bo idealnie zawrócił.
My powinniśmy też teamowo tu grać normalnie.
No ale nakurwiają. Mm, będę ostatni jak nic.
Łe! Dobra, nikt nie zauważył, że zajebałem w ten.
O Boże, o Boże.
Ale się strasznie... Ten ciągniczek wolno rozpędza, nie?
Spędzę, no, ale jak się rozpędzi, to jest kurwa kozak.
Wyjaśniłem kogoś.
O Jezu, to go...
Jeb, wyjaśniłem mafię Solec.
Wiedziałem.
Łe!
Jak się zaśmiał jebany.
Ja mam osiem, kurwa, ten, takedownów.
Ostatni jestem.
Ty, ja nie jestem...
No nie wierzę, ja nie zdążę się podnieść, nie?
Jeb, wy... Ło kurwa, ale fart.
Ty gościu czwarty jesteś. Tam jakiegoś wiozą.
Przejechałem po kimś, ty.
Wiem. Jakie dymy.
To to. Jeb, rozjebał mi mój, mój, mój ty ciągniczek.
Ale... Ale koleś tu zajebiście jeden gra. Ale wykurwiłem mu.
To, to to tam poleciał.
Ja ja wykurwiłem. O Boże, tu znowu.
<laughs> To byłem ja.
O kur... O ja, jak mi wyjebał teraz. Chuj ostatni.
Jeb, tu co się stało, kurwa.
Muszę się rozpędzić, muszę się rozpędzić jak najszybciej. Co tam wyskoczyło? Jointed, coś tam. Serio mnie wyjebało. O, brawo Jaro.
Łe! Wyjebali mnie teraz. piętnaście sekund.
Chuj, jak no nie, nie, nie zrobię.
O kurwa.
Ty. Nie zdążę już nikogo jebnąć.
Mój ciągniczek się rozjebał. Łe! Ma! Jest, ale no patrz, szósty. Stary, pięć koła.
Brawo. Ty!
Normalnie.
No to ja więcej, patrz. A, bo tu jest...
Ja masz... Ale nie wiem, dlaczego to jest tak.
Mniej zgonów miałeś chyba, tak?
Aha.
O to chodzi też.
Total osiem.
Back to lobby daj.
Back to lobby, nie?
Serio, znowu to, to samo będzie? Kurde, o nie, może będzie inne.
Nie, no powinna się mapa zmienić. No właśnie, teraz.
Jest, zmieni się, zmieni się.
Teraz się mapa przy...
Będzie ten tor, będzie tor, samochody bierzemy.
Łe, co oni biorą? Amerykan. Amerykan, no sto...
American? Który?
Dobra, my bierzemy tego, nie naszego, naszego, normalnie bierz.
Trójka? Jedynka?
Czwóreczka, dwieście jeden.
Dobra. Jedziemy z koksem. Wszyscy go widzę, że sporo ma go.
Tam niektórzy tra traktorkami chyba, jak zostaną traktorkami, no to katastrofa.
Ready. Nie wiem. Nie wiem, czy tu można traktorkami.
Amerykan, nie, dobra, już zmieniają. Amerykan jest konkretnie.
American. Ale będzie dym.
Normalnie.
Te, teraz to będzie dym. Stary, to jest najlepsza, największa frajda w tej grze, nie?
No, dokładnie, dokładnie.
Mary ostatni, dobra.
No, pięknie tu będzie się działo. Go, go. Jeden, no patrz, jeden, no. Patrz, to zaś na dole jakiś tam. Jest!
Miałem Schnella mu już pisałem.
Schnella!
Dobra.
Schnella, you speak. Weź gość.
Już mi wgniótł ktoś. To ty?
Ja! Gościu, jak ja tutaj opiję na joysticku, zrobię furorę dzisiaj. Pa, pa, na gościa! Pa! Ty, to jest rocket! To jest rocket!
O kur...
Normalnie, łe!
One się wkurwili we mnie, ja pie...
Jak ja was tu pozamiatałem.
Ja... To... Ty w nas wjechałeś tu?
Tak.
O, <gasps> Boże, zobacz, kolesia tam wyleciał.
Widziałem, leciałem za nim. Ja też!
O Boże!
Ja też. E, spadam! O kurwa, to nie jest zbyt dobry.
Ja stary mam już koło uszkodzone, ni chuja nic nie zrobię.
Jeb, co tam się stało, stary, jak będziesz oglądał ten... Łe! Rozjebałem się, o, o kurwa.
Zajebałem się, a jak?
Ja nie mam koła. Stary silnik wgniotłem w ten.
Ja też. Ja kączki kręcę, bo nic nie mogę robić. A weź wsiądź na C do środka, to zobacz jakie dymy.
Czekaj. Jeb, no ale tu nic nie widzę, stary. Kierownicę mam na klatce piersiowej. Łe! Ja w opony gdzieś wjechałem. Jeb, jak mnie dojebali.
O kurwa. Co mnie rozjebał? O, no nowy samochód jak mam, to mogę grać.
A jak masz nowy? A rozjebał cię.
A jeśli koleś wjechał, nie? A ja wjechałem na... O.
Masz kurwa, w ciebie tu wjechałem. Jak mnie terroryzują, stary. Ja nie mam kół.
Boże.
Ja nie mam normalnie kół.
Koleś tu się wjebał, wjebałem się w niego. Zjeb, wyjeb go. Bra, no nie we mnie, tylko w niego.
Je. Ale no kurwa, jak tu gościu mnie zepchnął.
Patrz tam, patrz tam. Wyjebie go. To jest coś pięknego, stary, oni wjeżdżają na te bandy i specjalnie się wykurwiają, nie? Tak jak w tej grze, o to na tym polega.
Łe. Ty weź mnie dobij. Bo jestem na critical damage.
Gdzie ty jesteś?
O kurwa, dobra, dopadnie mnie gościu.
To ty taki czarny? Nie.
Nie, ja jestem żółtym normalnie, kurwa. Najmniej chyba mam na tym.
Tak jak ja.
Jebnie dojebali. Ale żyję jeszcze. Łe!
O, ale z góry tu poszłem.
Teraz byłeś, no. To teraz ja przejeżdżałem obok ciebie.
Wiem, widzę. Jadę do ciebie.
Bij.
Zajebać ci. O, dobra.
No jeszcze, dobra.
Już.
Wrackę, dobra, new car. Jak się dawało nowe auto?
Nie, respekt. No, startuj.
Do... No jak, jak jest, nie mogę.
Respawn. No jak nie? Normalnie, na luzie, stary.
No nie, no dalej mam coś jeszcze. Critical damage. Teraz, no. Bada nowa furka, to chodźcie kozaki. Tutaj normalnie ekipowo by się konkretnie grało.
Tu było zajebiście. Znowu ostatni, ja nie wiem, jak oni tu jeżdżą. Jara.
Jeb, jak mi zajebał konkretnie. Ale pali kapcia na dwójce, stary, czaisz? Ty jeszcze nikogo tutaj nie przykasowałem, powiem szczerze.
O. Już kilku.
Ale tu jest konkret. Ta mapka mi się w cholerę podoba.
Cię, cię wyjebałem się. W koło straciłem, ja pierdolę. Chciałem sobie wyskoczyć. Kolesia wyjebałem na plecy.
Je! O shit.
Tu pod bandą.
Będę go kończył, ty. Na bandę z nim. Dawaj go przyjebać.
Czekaj, no bo ja jestem na bandzie, odwracam się. Większy rozpęd biorę. Dobra, kończę go.
Dawaj.
Jeb, zajebał mi gościu.
O, koleś go skończył, nie?
Z... Siul. Silnik rozjebany.
No jest, rozjebaliśmy go.
To ty go rozjebałeś chyba. Ile masz takedownów?
Nie wiem, czekaj. O Jezu, teraz.
Siul, ja w ciebie przyjebałem.
Kończ go tam, kończ. Trzymaj go, ja mu wyjebię zaraz. Zajebiście.
Nie dam rady.
O.
Łe! No, fajnie wyjebałeś mi, kurwa. Gościu.
Nie mogę cofnąć.
Ci pomogę.
Nie mam kół przednich.
Nie, <laughs> no to fajnie. To restart the car i daj się rozwalić, nie? Mam jeden takedown.
Jeszcze kogoś rozjebałem.
Uuu, baby.
Baby, no. No, będziemy częściej grać.
Łe! No trzeba, trzeba, powiem. To jest zajebista gierka. Łe! Jak mi zgniótł. Critical damage mam. Dobra.
Nie wierzę, nie trafiłem go.
Rozwalony.
Czekaj, czekaj.
Respawn. Dobra, nowa furka.
O.
Dwie minuty. Kurwa. Konkretnie tu gościa skasowałem. Łe!
Jak ja ty... Ja tyłem rozwalam.
No, rozjebali cię, widziałem.
Nie, jeszcze nie.
Jak już...
O, ale mu wjeba...
Je, ale we mnie ktoś wleciał.
Oś.
Mafia, ty opie, wgiąłeś mi całą furę.
Ja, to ja. A mam nowe auto dzięki temu.
Ty!
<laughs>
Ty byłeś tym czarnym?
Nie, tym żółtym.
Dobra, trzy takedowny. Gościu, nie ze mną te numery.
O, żeś tu zajebał mu. Przodu nie ma całego.
No raczej. Ja tutaj opanowałem tą grę, kurwa. Łe.
Ale wykurwiłem komuś.
Łe! No, <laughs> super, że nie widzisz, kurwa, gościu. Komu, dobra, zwalili mnie. Respawn, kurwa, dawać, kurwa, gity, pokażcie tutaj.
Jak tu wszyscy pobrali te samochody, to gościu wie, jak tak szybko, to nie widać niku.
Dobra, łe! Jebna gościa spadłem.
No nie mam koła? Kurwa.
Ty zawisłem u kogoś w silniku.
U.
Ale ci przykucedziłem, gościu.
Uuu.
Się odwróciło, gościu.
Uuu.
Jeszcze raz, gościu.
Uuu.
Dobra.
Uuu. Uuu.
To mnie go... Be! Pięknie mnie chcieli zramować, skurczysy. Ja się tu nie poddaję. Pięć takedownów mam, ile masz?
Ty pierwszy jesteś! Ty jesteś na pierwszym miejscu, gościu.
Ja jestem najlepszy.
Ale cię wyjebać, jadę cię wyjebać.
No na pewno, kurwa, gościu, jak ja tu kasuję tego. Konkretnie klon, pięknie kas... O, rozjebało mnie. Pierwsze miejsce.
Ja pierdzielę.
Łe, cztery tysiące, pięć takedownów. Ale nie wiem, czy to jest to ły... A.
Win.
Nie, w, w Red King to rozwalone, ile jest ten, ten.
Aha. O ja i nikogo nie rozwaliłem? Serio? Żal.
To co, jeszcze jeden kończymy, nie?
No, no. Ile tam masz minut?
Normalnie. osiemnaście jest, no to tak w porządeczku będzie.
No to, to easy.
Normalnie.
Ja co teraz będzie?
Co? Ale ja sobie zmienię jakąś furkę inną wezmę, to jest za ciężka trochę.
Weź, weźmy tego ostatniego. Tego ty szybki, tego gazika.
Tego, tego, rental. Jakiego gazika?
Tego kurwa Japońca.
Asia, no, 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 jestem. Pyk, normalnie. Ready. Dawać. Wow.
Nie mogę ready właśnie, nie wiem czemu.
Ja też, nie?
O, czekaj, coś się dzieje.
Teraz mogę. Pyk. Dobra, normalnie teraz gościu będzie normalny deathmatch konkretny.
Teraz na tym się rozwalamy, dobra.
No.
Cztery tylko, masz cztery jest.
Ty, a czemu tu masz koła y, Amerykan czwórkę, nie zmieniłeś auta, a ja mam ten?
Dobrze mam.
No, o, już masz rację. Normalnie, ludzie, naprawdę gra wciągająca, polecam, jeśli ktoś kupi.
Jestem obok ciebie.
No, widzę cię. Dobra, to dwóch na dwóch, nie?
O Boże, co mu się biegło?
Nie, wbiłem się pod ziemię.
No. Jak ten gazik ciśnie, ty.
Łe, ja tu kółka kręcę.
Ja też. Słabe będzie to auto.
No co ty? Konkretne jest. Łe.
Tak, ja nie mogę wykontrolować.
Bo wyjedź z tego tego.
No co ty, on mnie obraca? Ale...
Jeb, gościa.
No co ty, jak ja już jakieś zniszczenia, on nic.
Jak on nic opie, on tu kurwa.
Masz go.
Pyk. Dostał konkretnie. Jak ja mam opie minimalne zniszczenie, a pół auta nie mam.
Ja tego gościa będę doił teraz. Czarnego, ty bierz tamtego.
Pięknie go tu przykasowałem. A tu chyba, wiesz co? Tu też chyba... Łe! Tyłem mi przywalił.
Ja pierdolę, jakie to ma na tylny napęd. Jestem w szoku.
Pyk, konkretnie.
Dobra, bierzemy tego żółtego, rozwalamy i bierzemy się za czarnego we dwóch.
Czekaj, bo muszę opanować bestię.
Trzymaj, trzymam czarnego.
O!
Nie we mnie.
No wiem, no ale no... Myślisz, że to jest łatwo?
Mam, mam tego żółtego. Tylko nie przyjebę mnie.
Dobra, w niego. Jeszcze nie rozjebany, jest nami kurwa jedno hitnięcie. No i tamten pewnie wykończy robotę. Nie minęłem go. Łe!
Aha, ja już rozjebany. No ja. Ładnie go trzymałeś.
Bierz go!
Czekaj. Już rozpędzam się. No nie wierzę. Jak to ci...
Spudłowałem.
No, jak to ci...
Łe! Super.
Nie, mi to obraca auto. Muszę wymienić jak najszybciej.
Ja nie mam koła. A gdzie żółty?
A żółty już nie gra chyba.
Łe! To mnie po... Ty z jakimś kołem jeździsz na masce.
<laughs> No nie mogę, go... trochę go trafiam i tyle.
Ja nie mam koła.
Stary, on się trzymał cały czas. No skumaniec dobry jest.
O shit! Ale mnie poorał. Dobra, mam zmianę fury. Nie mogę zmienić fury. To jest najlepsze.
Co ty mi obraca to auto, nie mogę nic zrobić. Ja pierdolę, żal mi tego auta. Trzymam go. A. Mm, jak ja chcę wcale jechać w niego, to mi skręca.
Ja jeszcze jakoś się trzymam. Pięknie go...
O!
Jeb, no ale ja go minęłem, mówię. Masz szansę go stegować.
Trzymam go, trzymam go.
Nie, to było trzeba bić w niego. Łe! Ciebie trafiłem.
O kur...
Kurwa. No
Dobra, jest.
zjebał.
Pyk, konkretnie cię tu... Łe, jak się wbiłeś we mnie. Gościu! Jedzie nową furą. Nie, ta fura jest do bani.
No ta jego jest zajebista.
Pięknie gość tam kitnął.
Mm.
Czekaj, zjadę do niego.
Pięknie.
Pyk go konkretnie. Silnik mam trochę rozwalony. On goni mnie, a ty go bombarduj. Norma... Łe.
Jedzie ci wpierdolić.
Nie trafił. O kurwa. Albo i trafił.
O ja. Ja w niego. Pierdolę.
Ta fura jest do dupy.
No, za duży napęd na tył ma.
Ta, ta minuta już to.
Tylko przy bandzie tylko przytrzymam. Mmm.
Fajną masz furę, Bolek, kurwa. To to jest twój nowy Leon?
Tak. O kurwa, co mnie zgniótł.
Nie ma silnika, stary.
No też. Jak mi bączka na nie chce skręcić.
No w ogóle nie działa. <clears throat> Mój.
Rozjebał mnie.
Mhm.
Wygra koleś. O, trzy do jednego ma. Aha.
Przecież beznadziejna ta, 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 ta maszyna. Dobra, dziewięć sekund.
Nie wierzę, nie trafiłem go.
Drugi. Okej, ludziska, oto tym zwycięstwem na drugim miejscu pozycja trzecia, Mafia Solec y, oszukana delikatnie, ale ten, oto tym kończymy. Pierwsza część u Mafii Solec, jeśli ktoś nie widział, to zapraszam, link w opisie kanału, a wy się trzymajcie, elo!
Na razie.